Podróże mentalne, zwane także często podróżami szamańskimi. Co to jest, z czym to się je i jak to działa? Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem autorem książki Siła Umysłu – Sekrety programowania podświadomości, a w tym materiale porozmawiamy sobie o podróżach mentalnych i przede wszystkim o tym, w jaki sposób można je zastosować w kontekście praktycznym. Zapraszam na odcinek. Podróże mentalne często są nazywane lub utożsamiane z podróżami szamańskimi. Nie zawsze jest to faktyczna prawda, to znaczy często podróże szamańskie muszą spełniać pewne wymogi. Jednakże jeżeli chodzi o naturę tego rodzaju praktyk mentalnych, to są one bardzo podobne. Jeżeli zatem odrzucimy tradycje szamańskie i zaczniemy się skupiać wyłącznie na kategoryzacji czy też taksonomii tych dwóch praktyk, to można zatem uznać, iż są one przynajmniej bardzo do siebie zbliżone, czyli bardzo podobne, a w wielu przypadkach również tożsame. Podróże mentalne to tak naprawdę po prostu podróże w głąb naszego umysłu. Podróże mentalne przypominają nieco swoją strukturą i swoimi doznaniami świadome śnienie. Nie jest to zawsze to samo, co projekcje astralne, jednakże w przypadku podróży szamańskich można powiedzieć, że część z nich bywa tożsama z projekcjami astralnymi. To znaczy, że czasami można powiedzieć podróż szamańska, kiedy myślimy o podróży mentalnej, a czasami można powiedzieć podróż szamańska, kiedy myślimy o podróży astralnej. Podróże mentalne mogą przypominać głęboki sen lub nawet świadomy sen, jednakże nieco się różnią. Podróż mentalna nie zawsze wiąże się z utratą czucia w ciele fizycznym. Nie zawsze wiąże się także z utratą zmysłów fizycznych, to znaczy podróż mentalna może być stanem, który wprowadza nas w świat głębokiego snu, ale jeszcze tym snem nie jest. Czyli możemy zwyczajnie odbywać podróż mentalną, ale jednocześnie być na pograniczu świata snu i zdawać sobie sprawę z tego, co jednak dzieje się w świecie fizycznym. Podróż szamańska z kolei jest pojęciem nieco bardziej szerokim, które wywodzi się oczywiście stricte z szamanizmu. Swoją drogą, kim jest szaman? W dosłownym tego słowa tłumaczeniu szaman oznacza ten, który wie, czyli osobę świadomą. W tym wypadku oznacza to osobę świadomą w kontekście duchowym. Podróże mentalne, podobnie do świadomych snów, ogólnie snów, przy okazji projekcji astralnych i innego tego typu głębokich medytacji mogą być wykorzystane do wielu celów.
Przede wszystkim mogą być one wykorzystane do na przykład integracji wypartych cech osobowości, pracy nad traumami i przede wszystkim kreatywnych pomysłów. To znaczy, jeżeli próbujesz coś rozwiązać przez dłuższy czas metodami logicznymi ci to nie wychodzi, podobnie jak w przypadku projekcji astralnej czy świadomego snu, możesz zastosować podróż mentalną. W tym wypadku udasz się jednak do wnętrza własnego umysłu i spróbujesz pobudzić tę swoją kreatywną część siebie, czyli mówiąc językiem troszeczkę bardziej naukowym, drugą półkulę mózgową, która jest bardziej odpowiedzialna za kreatywność i podobne tego typu cechy, do tego, aby podsunęła tobie właściwy pomysł. Ale to nie wszystko. Dzięki podróżom mentalnym możesz także programować swoją podświadomość i przede wszystkim zwiedzać swoją psychikę. Ale co to oznacza, mówiąc dokładnie? Zwiedzanie swojej psychiki, czyli żeglarstwo po własnej psyche, mówiąc po polskiemu psychonautyka, jest to proces, który wykorzystuje odmienne stany świadomości do tego, aby zajrzeć w głąb własnego ja, w głąb własnej podświadomości i tego, co kryje się w głębszych warstwach własnej psychiki. Podróże mentalne mogą być także wykorzystywane do bardziej przyziemnych rzeczy. I tutaj ponownie, żeby nie być gołosłownym, na kursie samokontroli umysłu metodą Jose Silvy, który odbyłem ponad dwadzieścia lat temu, czyli w roku dwa tysiące pierwszym, co można odnotować tutaj, a tutaj kiedyś była taka pieczątka, która już dawno odpadła, ponieważ jest to bardzo stary dyplom, uczono nas kilku ciekawych technik. Te techniki oczywiście przez tyle lat zmodernizowałem pod siebie i oczywiście są one obecne w wielu innych systemach. Oznacza to, że jeżeli chodzi o samą pracę z umysłem, to tak naprawdę różne systemy mają wspólne pojęcia, które czasem inaczej nazywają, bądź też odwołują się do nieco innych zasad. Jednakże, jeżeli porównać by to wszystko, to tak naprawdę można by powiedzieć, że wszelkiego rodzaju praca z umysłem może zostać skategoryzowana według kilku kategorii, które niezależnie od tego, w jakim rejonie świata mieszkasz, są do siebie podobne. Wracając zatem do podróży mentalnych i ich zastosowań we świecie współczesnym, mogę Ci zdradzić kilka ciekawych technik, które możesz wykorzystać w świecie współczesnym. Jedna z nich to tak zwana, no ja to nazwę sobie bezpieczną jaskinią. Ta technika uwzględnia wizualizację i podróż mentalną do miejsca, w którym czujesz się bezpiecznie.
Może to być jaskinia, może to być w przypadku większości dzieci taki sekretny pokój, w którym jak to zazwyczaj w roku dwutysięcznym większość moich kolegów ze mną na czele miało na myśli jakiś wewnętrzny pokój gdzieś ukryty w środku własnego pokoju, gdzie oczywiście było co? Centrum komputerowe, gdzie były wszelkiego rodzaju konsole do gier, komputery, internet, no i można było robić sobie zabawy do woli. Oczywiście w tym wieku jedyne co mieliśmy na myśli mówiąc zabawa, to było siedzenie do trzeciej w nocy, granie w gry i jedzenie chipsów. Ale puenta taka, że w tym pomieszczeniu czuliśmy się bezpieczni. Poczucie bezpieczeństwa jest odruchem, który ma nie tylko gatunek ludzki. Tak naprawdę, jeżeli przyjrzysz się na przykład kotom, to koty też lubią chować się do kartonów. Oczywiście to nie oznacza, że każdy człowiek ma gdzieś głęboko w podświadomości wkodowane, że jak zobaczy karton, to musi się do niego schować. Ale istnieją pewne zachowania, które są powiązane z tymi zachowaniami odnośnie poczucia bezpieczeństwa, które gdy je wykażemy, nagradzają nas swego rodzaju poczuciem spełnienia. To wiąże się z tym, że nasze ciało, nasz mózg dokładniej, wypuszcza konkretne neuroprzekaźniki. I dla przykładu mogę powiedzieć, że podobnie jak jako dziecko marzyłem o tym, żeby mieć tajną bazę i sekretny pokój, w którym mogę się kolegować ze swoimi znajomymi i gdzie nigdy nikt, żaden dorosły nie przyjdzie i nie powie nam, że trzeba posprzątać, tak podobnie jak chowałem się do kołdry, czyli we wnętrza po prostu do poszwy, czułem się, nazwijmy to po prostu fajnie. Podobnie mają koty, podobnie mają psy i tak dalej, i tak dalej. Zresztą, jakby nie patrzeć, to poczucie bezpieczeństwa zostało w pewien sposób rozszerzone na różne obszary. I jednym z tych obszarów może być na przykład własny dom, nazywany w polskim prawie mirem domowym. Czyli czujemy się tutaj bezpiecznie i jeżeli ktoś nam zagrozi, jeżeli ktoś zechce zaburzyć nasz mir domowy, no to w tym wypadku będzie łamał prawo. Jednakże nie o stricte poczuciu bezpieczeństwa mieliśmy mówić podczas tego materiału, ale ogólnie o podróżach mentalnych. Przejdźmy zatem do konkretów. Co tak naprawdę to wnosi do naszego życia, czyli co ty jako widz możesz zyskać, zdając sobie sprawę z tego, że nasz gatunek, i nie tylko nasz gatunek, bo nie tylko ludzie, odczuwają swego rodzaju wynagrodzenie w postaci przyjemnego uczucia w momencie, kiedy znajdą się w miejscu bezpiecznym. Pierwsze co, to medytacja tak naprawdę jest swego rodzaju rodzajem podróży mentalnej.
To znaczy, jeżeli głęboko medytujesz, jeżeli wydaje ci się, że jesteś gdzie indziej niż jesteś teraz i często jest to, powiedzmy, nieokreślona przestrzeń. Może to być jakaś czarna pustka, może to być miejsce w kosmosie, może to być może i nawet jaskinia, albo jakiś dom, czy też domek na drzewie, który w codziennym życiu tak naprawdę nie istnieje, albo po prostu kojarzy się tobie z czymś bezpiecznym. Może to także wiązać się ze zwyczajnie zamknięciem swych oczu i zapadnięciem się w błogą pustkę, w której poza własną jaźnią nie istnieje nic innego, czyli tak zwaną pustkę Archimedesa. Nie no dobra, żartowałem. Akurat nic takiego jak pustka Archimedesa nie istnieje. Po prostu chodziło mi o pustkę, w której czujemy się po prostu dobrze i błogo. Może to być na przykład pustka tuż przed zaśnięciem, czyli zanim zaczniemy jeszcze postrzegać hipnagogii senne i zwyczajnie uspokajamy swój umysł, czyli na początku zamykamy oczy, czujemy, że nasze ciało się rozluźnia i po chwili ogarnia nas taka ciemność i uczucie przyjemnego zmęczenia i ciężkości pod powiekami, to wtedy bywa tak, że przez chwilę mamy wrażenie, że nasza świadomość przenosi się do takiej jakby pustki czy też nicości. Jest tam po prostu czarno, ale nie czarno w sensie, że jest źle. Po prostu czarno, że jeszcze nie ma tam nic, czyli jeszcze nasz umysł nic nie wygenerował. Za chwilę mija parę, paręnaście sekund i nagle okazuje się, że zaczynają pojawiać się jakieś sceny, scenerie myśli. Kiedy zaczniemy się zastanawiać nad nimi głębiej, to zapadamy wtedy w sen. I tutaj właśnie jest klucz do podróży mentalnych dla osób, nazwijmy to po prostu leniwych. To znaczy podróże mentalne są czymś, czego doznaje prawie każdy z nas. Jednak nie każdy z nas ma sposób to wykorzystać. Wiąże się to między innymi z tym, jaki tryb życia prowadzimy, jak bardzo jesteśmy świadomi swoich zachowań, no i przy okazji, jak bardzo jesteśmy pomysłowi. To znaczy, tylko dlatego, że zdasz sobie sprawę z tego, że hej, właśnie zasypiam, być może teraz przejdziemy w podróż mentalną, spotkamy się ze swoim zwierzęciem mocy i przejmiemy władzę nad światem, to, że sobie tak pomyślisz, wcale nie oznacza, że cokolwiek ci się uda. Dlaczego? Dlatego, że to zwyczajnie wymaga praktyki. Podróże mentalne mogą być zatem stosowane przez każdego. Pytanie tylko, czy przysłowiowy każdy będzie w stanie potrafić je odpowiednio wykorzystać. Podróże mentalne pozwalają na zapadnięcie się w głąb własnej psychiki, na kontakt z własną podświadomością, umysłem głębokim, z wypartymi cechami osobowości i przede wszystkim pozwala na to, aby popatrzeć na różne sprawy z innej strony.
Niezależnie od tego, czy masz paradygmat bardziej psychologiczny, czy też mistyczny, czy lubisz patrzeć na wszystko przez pryzmat psychologii i postrzegać to jako pewne cechy swojej wypartej osobowości, czy może bardziej jako pewne duchy czy inne tego typu myślokształty, to możesz wykorzystać podróże mentalne do tego, aby pracować nad sobą, aby zmienić swoje podejście do świata, swój mindset i przede wszystkim, aby spojrzeć na świat z zupełnie innej strony. A nawet jeżeli nie chcesz wykorzystać podróży mentalnych do tego rodzaju rzeczy, to zawsze możesz potraktować to jako swego rodzaju miłą zabawę z własnym umysłem, czyli jako zwyczajną wycieczkę do wesołego miasteczka, do wesołego miasteczka własnego umysłu. A więcej na temat podróży mentalnych i tego, w jaki sposób się ich nauczyć, można znaleźć w mojej książce. Link do niej znajdziecie w przypiętym komentarzu i tam na portalu Amazon, który jest portalem międzynarodowym, można sobie ją zamówić i w przeciągu zaledwie kilku dni dotrze ona pod wasze drzwi. A tymczasem życzę wam wszystkim dobrego dnia. I jak to mawia mój kuzyn z Kanady, ciepła ręka, zimna noga.